Elo widzowie, w dzisiejszym odcinku będę próbował nauczyć się Godbridge'a. E, ten film będzie całkiem krótki, ponieważ e, będzie to trwało na minimalnie tak z trzy minuty, ponieważ po prostu będę musiał się nauczyć Godbridge'a. Wydaje mi się, że nie jest to takie trudne, lecz to się okaże potem. A ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A więc gdy my już jesteśmy w gierce, e, jesteśmy sobie na survivalu, po, e, survivalu single player, ponieważ po prostu będzie to świat, żeby się nauczyć Godbridge'a. No właśnie. E, jedyną najlepszą próbą, jaką zrobiłem, to było gdzieś tutaj, o, to już było coś potężnego, ten Godbridge. E, sposobem klikania oczywiście będzie to drag click, no bo chyba e, każdy używa drag clicka do tego. Czekajcie. Wyłączę sobie flya. Czekajcie. Muszę coś zobaczyć, czy działa taśma. Pa, pa, pa. Widzicie? E, jeśli drag klikujecie, jest to bardzo, bardzo proste. Je-, oczywiście to nie jest Godbridge, ale też jest to trudne bridge'owanie, jeśli macie myszkę bez drag clicka. Moja akurat łapie. No i jak widzicie, już byście się na Bedwarsach dobudowali do przeciwnika. E, więc jeszcze raz spróbujmy to zrobić. O! Coś tam z Godbridge'a w ogóle zrobiłem. <laughs> Cztery klocki. E, czekajcie, się dobuduję trochę. Dobra. E, czekajcie. Muszę się przygotować. Dobra. A! Ej, dobra, widzicie? Ogarniam już powoli tego Godbridge'a. To jest na easy, jak się wyćwiczy. Widzicie? Czekajcie. Eee, to sobie zniszczymy, żeby zrobić sobie... Ajajaj, czekajcie. Nie wiem, po co ja tutaj to chcę robić, ale po pro-, dobra, w dupie, w du-, wywalone. Czekajcie, zrobię sobie tutaj most. Uwaga. Kurde. Ło. Co jest? Widzowie? Hej. O co chodzi?
Eee, o co tu chodzi? Możecie mi powiedzieć, co tu się właśnie stało? Ech, no to co? To już chyba koniec odcinka, co? Dobra, to dam sobie jeszcze takie wyzwanie, że muszę się nauczyć e, e, tego zwykłego Godbridge'a, a nie tego, a nie Moonwalka, ponieważ God, e, Moonwalk po, polega na tym, że robimy Godbridge'a, ale jeszcze, ale tak chodzimy. E, jest to prawie to samo, ale żeby nie był taki krótki odcinek, to próbuję jeszcze Godbridge'a. Ty, widzowie, co jest? Ej, bo Godbridge chyba jest trochę trudniejszy. Tak mi się wydaje. O! Coś tam, coś, coś tu się dzieje, czekajcie. Muszę dobrze nacelować. No! Coś, coś tutaj się odwala. Tylko nie wiem jeszcze do końca co. Jeszcze raz spróbujmy. No! Dobra. Myślę, że jak na mnie to i tak tutaj to coś zrobiło potężne wrażenie. E, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i jeszcze pokażę Wam taką jedną najlepszą próbę, którą zrobiłem. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i nara!